Dzień dobry, witam serdecznie. W składzie komisyjnym trzyosobowym o godzinie jedenastej piętnaście otworzymy oferty w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego na plac do rekreacji dla dzieci i dorosłych według planu zagospodarowania starorzecza rzeki Wieprz, Wieprzysko przy ulicy Kościuszki. W wyznaczonym czasie przed godziną jedenastą wpłynęło od wykonawców pięć ofert. Zamawiający może przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia sto sześćdziesiąt pięć tysięcy brutto. Kryteriami oceny ofert jest cena sześćdziesiąt procent oraz długość okresu gwarancji czterdzieści procent. Godzina jedenasta piętnaście minęła, otworzymy oferty. Oferta numer jeden, firma Happy, Kołacki, Cyran i Czyran, Dys, ulica Ogrodowa trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden zero zero trzy Ciecierzyn. Może przekażę przewodniczącej do przeczytania kwota brutto i
Kwota brutto to jest dwieście szesnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt groszy i okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące.
to oferta numer jeden. Oferta numer dwa, firma Novum, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa, ulica Bolesława Chrobrego jeden, dwanaście sto Szczytno.
Szczytno. Szczytno.
To będzie oferta numer dwa.
I tutaj mamy kwotę brutto sto czterdzieści sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa złote czterdzieści trzy grosze i okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące.
Oferta numer trzy, firma Fitpark, spółka z o o, spółka komandytowa, ulica Powstańców Wielkopolskich siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt siedem sto Toruń. To jest oferta numer trzy.
Kwota brutto sto sześćdziesiąt jeden tysięcy czterdzieści trzy złote dziewięćdziesiąt groszy i okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące.
Oferta numer cztery. Firma Active Line Marcin Taczalski, ulica Wojciechowska siedem F, dwadzieścia siedemset cztery Lublin. To jest oferta numer cztery.
I tutaj mamy dwieście czterdzieści jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem złotych trzydzieści trzy grosze i okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące.
Oferta numer pięć, ostatnia oferta firmy Apis Polska Spółka z o o, ulica trzeciego Maja osiemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem pięćset Jarosław. To jest oferta numer pięć. I proszę o przeczytanie przewodniczącej.
E, Kwota brutto sto sześćdziesiąt dwa tysiące sto osiemdziesiąt osiem złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy i okres gwarancji siedemdziesiąt dwa miesiące.
Były to wszystkie oferty z dzisiejszego otwarcia. Szczegółowa informacja z otwarcia będzie zamieszczona na stronie internetowej. Dziękujemy.